Yo, z tej strony ErVin i witam was w czwartym odcinku z Business Toura. Ze mną jest Norbig, DenniZ i PeanutButter. Zapraszam do oglądania.
Hello!
Eluina!
Pewnie się zastanawiacie, czemu Norbig jest zamiast Marcela. Otóż, no niestety, ale Marcel po ostatnim odcinku Business Toura się wkurzył i się na nas obraził i powiedział, że więcej z nami Business Toura nie nagra.
Załamał się psychicznie.
Tak bywa.
Oczywiście wiemy, że, że tutaj, tutaj moi tutaj koledzy kłamią, wszyscy wiemy o tym, że Norbert to jest, to jest pijawka i po prostu wyczuł moment i wyrzucił naszego na jednego naszego członka.
Wcale tak nie było.
Jesteś tego pewny?
Tak.
Udowodnij.
Udowadniam.
Masz Śnieżka, masz pomidorem.
Udało. O! O!
Udowodniłem.
<laughs>
Zapłaciłem ci, Denis. Zapłaciłem ci, Szymon, udowodniłem.
Masz pomidorem.
O! Widzę, tradycji stało się zadość, że ja ostatni rzucam. Ojej.
Czemu mnie? Mogłeś wszystkich, ale musiałeś mnie.
O, Pekun. No co we mnie rzucacie, jak wy to robicie? A czego ja nie wiem, jak się to rzuca.
Eee!
Oszuści. Nie. No elo, dobra, Szymon to wygrał, farciarz. No nie no, Szymon, ty wypadł, wy, wypadł, wypadł z tej gry, gramy bez ciebie, bo ty jesteś
O!
Najkrótszy,
Dobra.
wywalony.
najkrótszy odcinek Business Toura? Hmm?
No i co, co Szymon, ja już wiem, co, wszyscy wiemy, co zrobi Warszawa.
Ej, ej, chłopaki, chłopaki! Sprawa jest.
No, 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 no.
Nagrywanie zapomniałem włączyć.
Niezły dowcip.
Ja nie żartuję.
No tak, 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 tutaj proszę się nie, nie cwaniasz.
No nie żartuję, nie, nie użyłem tego, nie wziąłem skrótu, zapomniałem.
Ale ja użyłem, więc nagrywam dalej. Nie, no dobra, ja też już.
To, to ktoś nagrywa to w końcu, czy my gramy tako?
No. Proszę nie kłamać, wiem, że jest...
Zobaczę, że wygrywam, to wiesz, musiał taktykę zmienić.
Tak, tak. Ja ten nagrywania nie włączyłem, musimy od nowa zacząć. <laughs> W ogóle, Maxu, co mamy takie kiepskie, kiepskie ruchy, że... Dobra, co ja mam, co ja mam takie kiepskie ruchy, że ja już rzuciłem...
Mm.
Ja teraz będzie mój trzeci rzut, a ja nawet... A ja dopiero jestem na tej, na zachodniej części mapy. No.
Jesteś na tym samym etapie co ja, więc spokojnie. Ej, no. <laughs> Moja jedyna rzecz, której mógłbym być dumny, no.
<laughs> I teraz to jest moja jedyna rzecz, z której mogę być dumny.
Ała. No kuźwa.
Pra- Norbert, czy naprawdę nawet ty podczas nagrywania musisz się bawić swoim mikrofonem i przestawiać go?
No, przestań się bawić.
Nie bawiłem się, przypadkiem w niego uderzyłem.
To, to to uderzę jeszcze pięć razy, najlepiej.
Norbert, to nie jest...
To schudnij, nie wiem.
Norbert, to nie jest f***ka, żebyś ją musiał bić co pięć sekund.
No, nie mogę jej przyzwyczaić.
No to już proszę się przyzwyczaić, przyzwyczaić, bo w końcu sytuacja się odwróci.
Przyzwyczaić, okej.
Dobra, który przez otwarte zamk...
DenniZ, bo oni nas dublują, weźmy się, pośpieszmy chociaż trochę.
Outstanding move. <laughs>
I dalej w ten mikrofon.
Sprzedać przez sypyszy.
Tak się robi ogłoszenia, no. <laughs>
<laughs> O Jezu. No co? A, dobra, to myślałem, że odkupujesz to Norberta, bo się wystraszyłem.
Nie mam kasy.
Szymon już biedak.
No.
A, Szymon się wysprzedał, to teraz to według mnie to jest teraz sposób na szybką śmierć.
No Szym... no tak, fajnie. No, fajnie.
Kraków!
Cały podatek w wysokości dwudziestu tysięcy.
No dublet. O, szansa.
Kurde. <laughs> Jeszcze jeden dublet. Nie, nie,
W, dawaj w Las Vegas, żeby była szansa,
Tak.
nie.
najwięcej szansa, że wejdą, wierz mi.
I kolejny, kolejny dublet.
Ile milion?
<laughs>
<laughs>
Ja.
Ile milionów? A nie, nie, nie odkupuję.
Ile?
Odwalcie się od tego sochy. Ile?
No kurde!
No nie wierzę, to za... A dobra, nie ma kasy, by powiększyć.
No nie wiem.
Dobra, nie kupi, nie będzie, nie kupi czwartej wyspy. Moja jedyna posiadłość tu obroni cały, całą grę, no.
<laughs> A no faktycznie, ja mam tylko wyspę mam.
<laughs> Już naprawiło się.
Ja teraz pewnie do, do Maxunia polecę, co?
No przydałoby się, bo tak trochę biedny jestem.
A nie, do siebie lecę. No, kolejny dublecik. O, mistrzostwo świata!
On tu już wygrał.
Nie, jeszcze nie, bo mi to jeszcze może się zniszczyć.
Pamiętaj, to tylko jest jedno pole, to jest prawdopodobieństwo jeden na dwanaście, że ktokolwiek może na to wejść.
Trzy miliony.
No właśnie, nie?
O, może tak.
Ale ja z moich doświadczeń pamiętam, że ja bardzo chętnie na Lyon wchodziłem.
To wejdziesz i tym razem.
O nie, Sydney, to niedobrze.
Szymon!
Dobra. O!
Fokus Norbert, bo się cwaniaczy.
Tak. Fika za bardzo.
<laughs> Tam, Norbert, fikasz?
<laughs> Fika.
Fikasz?
I znikasz.
I znikasz.
Aha, zamiast do Krakowa, jaki to jest Norbert łeb? Jaki, jaką on ma głowę? Zamiast polecieć do Krakowa i zablokować ewentualny monopol Szymona, to nie, do Berlina.
To ty zablokował monopol. Jej!
<laughs>
DenniZ! No.
O, wysepka.
Jednego i drugiego nie będzie.
O, kupiłem.
Teraz mam pole minowe. Super. O, szansa.
Nie, nie, nie zniszcz, nie zniszcz, proszę. Uff, dobra. To wasze...
On zaboli.
I tak mnie nie stać.
Ko...
<laughs>
Uuu.
O, Hamburg? O, Wenecja.
<clears throat>
Wow, jej, jedna nowa miejscówka może kupię.
trzysta...
Nie no i chuj- kupię, co ty? Ja stąd nawet nie wychodzę, mam
Przetrwasz, uwierz mi.
Tylko teraz nie na Warszawę, bo będę bidny. Dobra, jednak nie.
Będziesz bidny?
Tak, będę bidny.
Niedobrze.
Szymon, pamiętaj, fokus Norbert!
Ta.
O, dzięki.
Kokon.
A ja lecę gdzie? A ja lecę do Rzymu. I nie mam kasy wykupić.
Niech ktoś wejdzie na moją posiadłość.
Ale ja mam pole minowe, nieważne jak rzucę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Musiałem trafić jedenaście, żeby, żeby sobie dupę uratować.
Pięć jeszcze. Jaka to logika, wow.
Nie wiem dlaczego. A dobra, niech, niech on robi co chce. Ja też zrobię jedenaście akurat, ta gra mnie lubi.
W sumie nie stać by go było.
A mnie nie lubi.
Przepraszam bardzo, daj se siana, dobra.
Dobra, idź do bociana, <laughs> jak potrzebujesz siana. O, cyk.
O!
Dobrze, pierwszy rzut. I gdzie? Do Hamburga, bo why not? O nie, jednak nie. Idziesz na pole podróż.
Uuu, uuu, gra widzę jednak ci się tro, troszeczkę zrekompensowała.
Nie, to, to jest tylko cisza przed burzą, czego chcesz.
Szansa na sukces? O, kozak.
Mogłeś dać podaruj miasto, no.
O, na zdrowie tam komuś.
Eee, podziękuję, podziękuję.
O, szansa.
Szansa na
Szymon.
Na sukces.
sukces.
Kurde.
No nie!
Szymon, nie, proszę nie mi.
Szymon! Pamiętaj!
Nie.
Jaka z ciebie!
Ale bo ci tarczę zniszczyłem.
O, jej, pieniądze, woohoo!
Jaka ty jesteś szmata! Szymon! Kto jest... Nie, no miał być coś dla Norberta, a ty tak się bawisz. Dobra, dobra.
Co? O co ci chodzi?
Dobra, dobra.
Czemu na Kraków nie poleciałeś?
Bo muszę mieć pieniądze?
O, masz pieniądze.
To i tak jest mało pieniędzy.
No, tam mogę siedzieć.
Zobaczycie, ja was jeszcze ogram tą, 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 tą miejscowością.
Płać, no.
O, zwolniło mi się miejsce i widzicie, ja mogę sobie coś kupić. Jej.
Obsikaj, petycja.
Nie, ja nie, ja nie ty. Ja szanuję miejscowości.
No cóż, no cóż.
Ale jesteś. Buuu.
DenniZ, daj na coś innego dla odmiany, bo nudno.
I C, I C daj, bo taka samotna.
E, nie ma.
Wow. Mówię, że tam możesz siedzieć, po czym się wypłaciłeś. Co ty robisz? Ty normalny jesteś?
A jaką kasę to... To trzeba nie wpłacać.
Dobra, czas na pole minowe. Ale zobaczcie, jak się podzieliliśmy. Północ jest DenniZa i... Tfu, Norberta i Szymona, południe jest moje i DenniZa. Mm.
Powodzenia na Nowym Jorku.
Dobra, Ezy.
Zdążę zrobić trzy ruchy, nim tam dojdę, więc...
O Boże.
A w sumie mogę do hamburga dać, ajajaj, no dobra.
Dobra, nieważne.
Warszawa nie muszę.
Jesteś idiotą.
Mogłeś do Londynu dać jeszcze, wiesz?
Dobra, Szymon jest idiotą.
Ta? Idiotom to da spać trzy miliony.
O, o, płać, płać, chłopie. Płać i sprzedawaj tam, co tam miałeś.
Właśnie, płać.
Tyle było z twojego Cypru.
Północ, północ, północ.
Południe. <laughs> O, Sydney! O, to jeszcze lepiej. Ej, chłopaki, bo ja, ja to, ja to się odbijam od dna jakimś cudem. Znaczy, to jest tylko złudność, ale dobra.
Znowu szansa.
DenniZ! DenniZ!
Szymon! Szymon!
DenniZ! Londyn! Londyn!
Szymon!
DenniZ, Norberta, Norberta, Norberta.
<laughs> Szymon! Nie, Szymon, to po prostu to był rewanż za, za, za tą tarczę moją zbitą.
Kurwa. Trzy miliony! O.
I pójdzie tam znowu.
I se, i se poleci tam, no ja pierdzielę, no. Co za ściera. Wow, ktoś na mój dom wszedł, nie wierzę.
Ja idę do Berlina. A nie, na Mistrzostwa Świata.
Ile?
Oho!
O, cztery przecinek dziewięć miliona, co jest?
Mhm.
Ja mam dublecik.
Idziesz płacić, no tyle było z twojego dubletu. Czemu ty na Sydney nie polecisz i nie zrobisz sobie monopolu?
To do Warszawy.
Brak logiki, ale dobra.
Do Warszawy.
Ale ma, ale małe główienko, że postawiłem.
O, cześć chłopaki, dobra, bo żebyście mi nie zniszczyli jeszcze. osiem przecinek dziewięć milionów!
Co?
<laughs>
Jakby to powiedzieć, zbliżam się do tego miejsca i chyba tutaj moja runda się skończy, będę mógł sobie pójść z, z okna skoczyć. Będzie bardzo fajnie.
Dopiero zaczynamy.
Nie, według, według mnie, Maxu, ty za-, zacząłeś tak źle, że to, to musiałeś wygrać. I ty to wygrasz pewnie.
Nie.
Dobra, powiem tak, stoję na price, żeby śniadanie zrobić.
Wiesz, która jest godzina? Jest godzina trzynasta czternaście, ty sobie śniadanie robisz?
No jak?
Ja o tej godzinie obiad jem.
No!
Czasami.
No ja też teraz mam obiad. No nie.
Czy kolację masz o drugiej w nocy? A, a obiad o siedemnastej albo o dziewiętnastej?
Tak, wiadomo, siedemnaście około.
Dajcie.
Pokładam nadzieję w Paryżu, bo na nic innego w sumie nie ma szans. Nie mam gdzie miejsca się rozłożyć tutaj, to jest wszystko przeciwko mnie. I podaruj swoje miasto. Nie, Mistrzostwa Świata po raz kolejny. Let's go!
dziesięć milionów.
dziewięć przecinek dziewięć milionów.
Dobra.
Boję się rzucać kostką.
<laughs> To nie rzucaj, <laughs> samo ci rzuci.
Ale ty, jesteś w tym miejscu, gdzie jest skrypt na Paryż. No jednak nie.
Jeszcze dojdzie, jeszcze może wejść na Paryż, pamiętaj. Jeszcze może Paryż zahaczyć.
Małym palcem stanie na Paryż.
Kolejna szansa. Idziesz na pole Mistrzostw Świata. Całe kółko zrobiłem! Co do... No. Halo, oszukano mnie. Oszukano mnie.
No ale teraz będziemy po kolei wchodzić. No to bomba.
Ja.
No i dobra.
dziesięć.
Dopiero teraz się boję rzucać kostką. Ale niesłusznie.
Ale wiecie, że nie można dać więcej niż dziesięć razy, dziesięciokrotne mistrzostwo, czyli to jest najwyższa wartość. Wyższa nie będzie.
To i tak nie zmienia, że ktoś tam będzie, to i tak była, byłam przesrane.
A, automatu bankrut, nikt nie ma dziesięciu milionów pod ręką.
No.
Z, razem z wszystkimi posiadłościami, nawet ja. Ja to tym bardziej, <laughs> jestem najbiedniejszy z was wszystkich. No, jeszcze dwa razy sobie zapłacę, a dobra! Zarobię trzysta, to czemu by ja nie wydać zaraz?
To nie ta miejscowość, do której miałeś iść, DenniZ.
<laughs> Nie to wesołość.
Brakuje mi tylko tarczy. No innej, innego ratunku nie ma.
No to co, teraz będę palił Szymonowi po kolei, tak?
Zapraszam do Anglii.
I kolejny dublet.
Jezus! Co co sprzedajesz, DenniZ?
To co? A ja sobie sprzedam to.
Madryt?
Sprzedam sobie to.
Czy Pekin? Nie, Pekin nie. Okej. O nie, otworzyłeś drogę Norbertowi, coś ty zrobił.
Trudno, że Szymon teraz.
Masz oddać.
Ma, oddać ci przynajmniej cząstkę z tego.
No i, i odda.
Mhm.
I odzyska.
<laughs>
<laughs>
O dobra, dzie dzięki DenniZ, jednak to się opłaciło.
O, o, widzisz? Dobra, rzucamy kosteczką. Las and Vegas. O kurde, to jest Londyn za ten, za, za milion dwieście, o
Co ty tam cały czas łazisz?
No.
Jezu. Dopiero teraz zauważyłem.
Jak ja na niego wejdę, to ja się nie wypłacę. Ała. Nie, nikt nie wejdzie na to pole do, przed końcem gry, nie ma szans. Gra się skończy i Szymon wygra, bo Szymon ma najwięcej pieniędzy.
Ta ostatnia... Ta osta ostatnia ta y, minuta i wszyscy do Paryża wchodzą. <laughs> Ja się załamał.
Znowu Kraków jaka nie ma. No cóż.
Szymon, no!
Już masz.
Weź, Szymon, weź, zrób taktyczny forfeit i tyle.
No o, o, o.
O, pięćdziesiąt tysięcy zarobiłem. Normalnie mam, mam co, mam co zapłacić teraz w tym Hamburgu. Pięć, kupon zniżkowy. Najpierw dostałem dwa razy więcej, teraz mam kupon zniżkowy. <laughs> Ja
Czyli zapłacisz, zapłacisz cenę detaliczną.
Standard, no, normalną. Kurde. dwie minuty czterdzieści pięć sekund.
Nie odkupuj.
Dawaj, Szymon. Nie tam! Nie tam, Szymon!
No, no, elo, elo, elo.
Ile to jest? siedem, dziewięć... O ja pierdzielę.
Elo, to jakby to powiedzieć?
Ile jest? Bo nie widzę.
sześć przecinek osiem. E, to nie tak dużo. U mnie było więcej. Jezus, Norbert, cześć. Co tam twój Dubaj, a nie Cypr?
Jakby to powiedzieć, e, Szymon, chyba ugrałeś tą rundę.
No.
Jak zawsze. No, a ja co zrobię? Wejdę, why not?
Jest, nie będę ostatni! Jest!
Jezus.
Dobra, Szymon, weź pal gumę. cztery miliony jeszcze, łamu zapłaca, co tam. Nie, nie żałuję pieniędzy. A mam dublecik chyba, tak? A mam i co, i Londyn? A jakże Londyn! Po kolei wszyscy, a ja!
To teraz Norbert jeszcze robi te, te pół obrotu i Norbert kończy. I to, to też tam wchodzi. Elo, a Jezus, a idź pan.
<laughs> Norbert już się załamał.
O, dobra, ja to, ja to mogę siedzieć.
Ale Norbert, ale to i tak on to wygra.
Dobra, to co? To by było na tyle. <laughs> Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Zachęcam także do komentowania.
Pierdolę.
Ze mną był Norbig DenniZ i widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Czekaj, czekaj, jeszcze nie kończ, jeszcze nie kończ, nie kończ. Muszę, mam, mam ogłoszenie, mam ogłoszenie.
Jeszcze gra! No.
Tenisa.
E, nie, e, chciałem właśnie powiedzieć, teraz utwarzamy nowy skrót J S, to znaczy Mona, więc teraz możecie tego używać w komentarzach. <laughs> Więc dobra, to wszystko, co chciałem powiedzieć.
To siema.
Siema.